Miodowe blaty przełożone kremem budyniowym i kajmakiem z warstwą chrupiących orzechów na wierzchu. Przepyszne, aromatyczne ciasto świetnie się kroi i pięknie prezentuje na paterze. Do misy miksera wrzuć przesianą mąkę, dodaj pokrojone na kawałki w miarę miękkie masło, jajka, cukier, miód, używam miodu naturalnego wielokwiatowego i sodę. Całość wyrabiaj, aż powstanie jednolite, lekko klejące ciasto. Ciasto możesz również przygotować na stolnicy. Składniki najpierw posiekaj, następnie sprawnie zagnieć, podsypując mąką w miarę potrzeby. Gotowe ciasto podziel na trzy równe części, każdą część rozwałkuj na papierze do pieczenia przyciętym do rozmiaru blaszki. Rozwałkowany blat ciasta wstaw do nagrzanego piekarnika i piecz na drugim poziomie od dołu 12 do 15 minut bądź do złotego koloru. Po upieczeniu od razu wyjmij go z piekarnika i chwytając za rogi papieru ostrożnie podłóż deseczkę, wyjmując blat i uważając, by nie połamać ciasta. Wszystko powtórz z kolejnymi częściami ciasta. Kiedy ostatni blat się piecze, możesz przygotować krem. Połowę mleka wlej do garnka, dodaj cukier, ekstrakt lub cukier waniliowy i całość zagotuj, mieszając od czasu do czasu. Do drugiej części zimnego mleka dodaj budyń i mąkę. Całość dokładnie wymieszaj trzepaczką bądź blenderem ręcznym. Kiedy mleko w garnku się zacznie gotować, wlej do niego rozmieszany budyń i ciągle mieszając zagotuj. Najlepiej na małym ogniu, żeby nie przypalić. Kiedy budyń się zagotuje, wyłącz ogień. Do gorącego budyniu dodaj pokrojone na kawałki masło, może być zimne. Całość miksuj mikserem do momentu, aż masło się rozpuści i powstanie gładki, jednolity krem. Gorący krem od razu wyłóż na pierwszy blat miodowy, rozsmarowując go równomiernie. Na wierzchu ułóż drugi blat, lekko dociskając, aby blat połączył się z kremem. Następnie na wierzchu rozsmaruj puszkę masy kajmakowej. Całość przykryj ostatnim blatem miodowym i ciasto zostaw na blacie, aby krem wystygł. I jeszcze polewa na wierzch, orzechy posiekaj na grubsze kawałki, w niedużym garnku umieść pokrojone masło, dodaj cukier i miód. Całość podgrzewaj na małym ogniu, aż wszystko się zagotuje i cały cukier się rozpuści. Kiedy tak się stanie, dodaj pokrojone orzechy i całość podgrzewaj przez kolejne 3 minuty, mieszając. Gorącą masę wyłóż na wierzch ciasta i widelcem lub łyżką równo ją rozprowadź, tak aby orzechy utworzyły równą warstwę. Gotowe ciasto odstaw w chłodne miejsce na kilka godzin, aby blaty odmiękły. Smacznego! A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. W każdej z nich są najlepsze, sprawdzone również przez Was przepisy na ciasta i inne słodkie wypieki. Do każdego przepisu są zdjęcia, dokładny opis przygotowania oraz film pokazujący wykonanie ciasta krok po kroku. Kup pakiet już teraz w promocyjnej cenie na sklep.orchideli.com. Zapraszam.